Bardzo dobra wiadomość i podziękowania dla Państwa na początek raportu z Polski. Sześcioletnia Karolinka Cisło z Malinia pod Mielcem w połowie czerwca pojedzie na operację serca do kliniki w Niemczech. Udało się zebrać trzydzieści sześć tysięcy euro. Pomogły setki osób i firm z całej Polski, wśród nich Państwo, widzowie raportu z Polski.
Taki talent, że język zwierzęt
Karolinka przeszła już dwa etapy leczenia w Polsce, ale żeby jej serduszko mogło normalnie pracować, potrzebna jest kolejna operacja.
zwierzę dzikie czy też domowe, dają, żaby czytają wspaniały koncert.
Jej wykonania podjął się profesor Malec, który po wyjeździe z Polski pracuje w klinice w Münster w Niemczech.
Lecz tylko słuchać, co nie to jest po prostu podstawa, musi po prostu być. Co prawda powinna już być dawno przeprowadzona, tak jak profesor mówi, że to cztery pięć lat to jest już naprawdę, bo to chodzi cały czas o te jakby komplikacje.
Rodzice dziewczynki od wielu miesięcy zbierali pieniądze na zabieg. Pomagały im setki osób, fundacji i firm z całej Polski. Także nauczyciele szkoły w Maliniu i mieszkańcy tej miejscowości. Na pomoc dziewczynce przeznaczony został między innymi dochód z tego balu i aukcji. Resztę brakujących pieniędzy dołożyła Fundacja Śnieżki i Twoja Szansa.
Chciałam podziękować wszystkim.
Rodzice dziewczynki odetchnęli z ulgą, że udało się zebrać potrzebne trzydzieści sześć tysięcy euro, ale wiedzą, że to jeszcze nie koniec walki o zdrowie dziecka.
To jest to jakby połowa sukcesu, prawda? Bo to jeszcze ta druga połowa, że trzeba jechać. Oczywiście to jest taki, to są taki stres, takie nerwy, że ja cały czas się zresztą denerwuję i myślę o tym, ale najważniejsze, że to się udało i to myślę, że też się uda. Że uda się ta operacja. I
Jej termin został wyznaczony na połowę czerwca. Dziewczynka spędzi w niemieckiej klinice około miesiąca. Później czeka ją rehabilitacja, którą także uda się sfinansować z zebranych pieniędzy.